Zestaw do dzisiejszego łowienia dosyć gruby, żyłka dwudziestka dwójka, bezpośrednio, bez przyponów. Są tu tutaj duże jesiotry. Pokażę Wam, jak go zrobić, dosyć szybko się to robi. Używam mocnych kutych haków na oczku. Węzeł bez węzła, od środka. Wkładamy żyłeczkę, wygląda to w ten sposób. Odwrotnie do ruchów wskazówek zegara, około trzynastu do piętnastu razy. Nawlekamy wokół haka. Dwa na powrót. Na, już na węzeł. I teraz dłuższa troszkę żyłka jest. Było od wewnątrz, teraz od zewnątrz. Naciągamy. Nie ma tutaj żadnych węzłów, więc nasz zestaw jest dosyć mocny. Haczyk jest idealnie uwiązany, do środka się zagina. No i co? I robimy zestaw. Dokładnie tak jak każdy zestaw, tylko od góry. Nawlekamy gumki do spławika. Spławiczek wybrałem na dzisiejsze wędkowanie zero przecinek sześć grama. Tu jest mały dryf. Spławik rurka przechodzi przez środek, więc jest mocny, nie ma możliwości przecięcia przez żyłkę. Rureczkę do środka i gumeczki.
Teraz układamy odległość przy, yy, zestawu sobie odmierzamy i wiążemy sobie tak trona. Pokażę Wam, jak to robić. Robimy pętelkę, za nią drugą mniejszą pętelkę. To jest bardzo proste. Wkładamy dwa palce w środkową pętlę, okręcamy i za, za, zaciągamy na węzeł. Nic więcej nie potrzeba. No i teraz możemy przystąpić do wyważenia sobie zestawu. Ja używam ciężarków Steely. To są takie sprytne ciężarki. Zaraz Wam je pokażę. Są bardzo równe, fajnie, szybko się to robi. Wyważamy zestaw. Zobaczcie, założyłem dosyć dużo Steely. To jest celowo, ponieważ chciałbym, żeby mój zestaw po wpadnięciu do wody tworzył dźwięk, wydawał dźwięk yy, strzelanego lub rzucanego peletu, ponieważ często jest tak na łowiskach komercyjnych, że ryby dosyć mocno reagują właśnie w ten dźwięk. Zobaczcie, tak to wygląda. Tutaj mamy obciążenie główne, to trzyma nam e, przypon na dnie z peletem. I tutaj jest taki wianuszek Steely. Można go troszkę wyżej dać, to nie przeszkodzi. Prosty zestaw.